I'm really excited to share something with everybody that I've been working on for probably close to three years.
Dzisiaj jestem naprawdę podekscytowany możliwością podzielenia się informacjami o produkcie, który, nad którym pracowaliśmy.
Um, a lot of times, I mean, pretty much my whole life, I've just tried to look for the next best thing out there.
Prawie całe moje życie pracuję nad tym, żeby poszukać kolejnej najlepszej rzeczy na rynku.
And so today I'd like to talk about probably one of my favorite supplements, an all-natural supplement that's that I've been taking, that I've been doing research on, like I said, for about three years now.
Więc dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym naturalnym suplemencie, który ja sam biorę, nad którym prowadzę badania, jak mówiłem, od około trzech lat.
And it's not well known in the industry.
Nie jest on dobrze znany w świecie i w branży.
And to me, this is probably one of the most powerful things that people can take, especially now, because it's so powerful at detoxification, at cleansing the body, at, uh, reversing different types of conditions.
Dla mnie jest to prawdopodobnie jedna z najpotężniejszych rzeczy, jaką ludzie mogą zażywać. Szczególnie teraz, ponieważ ma potężną skuteczność w detoksykacji, oczyszczeniu organizmu i odwracaniu różnych typów schorzeń. Jest
I to jest prawda i na ten temat są badania, więc jeżeli wejdziecie na N I H kropka gov, tam, tam to jest źródło wiedzy na temat biotechnologii i najlepiej wpisać C sześćdziesiąt lub fuleren C sześćdziesiąt i pokaże się Wam na niesamowita ilość art-, y, badań. Y, przede wszystkim, że fuleren C sześćdziesiąt wobec o-, obecnego stanu nauki jest traktowany jako najskuteczniejszy antyoksydant, ok? Jest odporny na procesy zachodzące w organizmie. Nie akumuluje się, to znaczy możesz wziąć i nie musisz się martwić, że będzie się akumulował tak jak na przykład za dużo witaminy C. Nie jest dobre dla ciebie. Za dużo witaminy C ma ujemne skutki, prawda? Trzeba wiedzieć ile. Natomiast tutaj, ale w ogóle witamina C nie ma żadnego porównania, jeżeli chodzi o antyutlenianie, y, w stosunku do C sześćdziesiąt, prawda? Jest bezpieczny dla organizmu z tego względu C sześćdziesiąt. E, przedłuża życie oraz zapobiega większości procesów starzenia organizmu, ok? Dlatego, że likwiduje skutki stresu oksydacyjnego. Z ciekawszych badań można tutaj zobaczyć, że likwiduje skutki promieniowania wydzielonego przez ekrany monitorów oraz sieci telefonii trzy G i pięć G. I mamy na ten temat trzy linki artykułów. Zapobiega replikacji H I V, zmniejsza nasilenie alergii, może być sposobem leczenia astmy, zapalenia stawów, chorób serca, choroby stwardnienia rozsianego. Dwa badania. Pomaga szybciej zwalczyć infekcje. Mamy badanie. W badaniu zwiększył nawilżanie skóry. Jeżeli chodzi o skóry, to było badanie zrobione z C sześćdziesiąt w Japonii, że C sześćdziesiąt, które jest w kremie, e, likwiduje zmarszczki. Możecie wejść na, e, PubMed i zobaczyć to badanie i przeczytać, ok? Te wszystkie badania są dobrymi badaniami, które mają wszystkie, e, właściwości dobrych badań. To nie są obserw-, obserwacyjne, e, studia, tylko to są badania dobre. Ok? Wy możecie wziąć jedną molekułę C sześćdziesiąt, e, nie molekułę, tylko jedną, e, kapsułkę, jedną wystarczy i do małego jakiegoś kremu, jaki macie, na przykład, em, na twarz albo mleczka nawilżającego, włożyć to, otworzyć to, włożyć i wymieszać i kłaść to na skórę.
Ok? Więc to jest super. Super, jeżeli chodzi o skórę i mamy tutaj badania. Następnie redukuje zmarszczki i trądzik, prawda? Wykazuje skuteczność w atopowym zapaleniu skóry, likwiduje stan zapalny oraz usuwa egzemę. Mamy badanie. Poprawia porost włosów. W badaniu klinicznym na ludziach stwierdzono, że leczenie molekułami C sześćdziesiąt zwiększyło wzrost włosów w ciągu sześciu miesięcy o szesnaście procent. A niektórym wrócił dawny kolor włosów. Dwa badania. Zapobieganie zmęczeniu mięśni szkieletowych, zwiększeniu, zwiększeniu wytrzymałości mięśni. Badanie. Po intensywnych sesjach treningowych sportowcy doświadczali zwiększenia sześćdziesiąt, spowolnił wzrost guza o siedemdziesiąt sześć przecinek pięć procent i zahamował przerzuty o czterdzieści osiem procent. Okej? No więc niesamowite. Wspiera efektywność zabiegów chemioterapii. W badaniu skuteczności chemioterapii wzrosła o ponad dwieście procent. Więc żeby skuteczna była ta chemioterapia, prawda? O to chodzi, żeby nas nie zabiła, żeby zabiła ym, niektóre raki. Na niektóre raki trzeba stosować niestety. Chroni komórki przed uszkodzeniem spowodowanym promieniowaniem i zabija komórki nowotworowe. Szczury, którym podano C sześćdziesiąt, prawie powróciły, podwoiły długość życia. Badanie. Znacząco poprawia funkcjonowanie mózgu. Przyjmowanie C sześćdziesiąt zmniejszyło związane z wiekiem upośledzenie funkcji poznawczych. Czyli, żeby nie dostać Alzheimer, prawda? Spowodowało wzrost nowych neuronów i zwiększyło szybkość uczenia się i poprawiło stan pamięci. Dwa badania. Jest skuteczny w terapii zaburzeń neurodegeneracyjnych, w tym chorobie Parkinsona oraz chorobie Alzheimera. I na pewno dużo więcej.
Incredible for preserving your body's cells, and it works really good for anti-aging as well.
A więc jest niesamowity w odwracaniu różnych typów schorzeń, prawda? I oczywiście starzenie się.
So some of you might have been aware of a product called C sixty.
Więc on mówi to na temat C sześćdziesiąt, ale dzisiaj mówi też na temat innego produktu, który jest o wiele potężniejszy niż C sześćdziesiąt.
Today I'm gonna be talking about something that's so much more powerful than C sixty. It's called Supercharged. This is a microactivated carbon fullerene.
Jest to super naładowany C sześćdziesiąt. Jest to fuleren z węglem mikroaktywowanym.
If any of you are familiar with shungite, uh, was founded in Russia.
Jeżeli ktoś z Was zna szungit, to szungit został założony w Rosji.
That is a molecule that they called a fullerene or a buckyball.
Jest to cząsteczka, która nazywają, którą nazywają fullerenem albo buckyballem.
Now, C sixty has been on the market for quite some time, but the supercharged C sixty is the one that I'm really excited about because it's about ten times, I mean, I would say ten times to twenty times more powerful than the regular C sixty molecule.
C sześćdziesiąt jest na rynku od dłuższego czasu, ale doładowany C sześćdziesiąt to jest ten, o którym on mówi, jest podekscytowany, ponieważ jest około dziesięć razy, dziesięć do dwudziestu razy bardziej silniejszy niż zwykła cząsteczka C sześćdziesiąt.
And the supercharged C sixty was developed, or C sixty in nineteen eighty-five.
Doładowany C sześćdziesiąt został opracowany i C sześćdziesiąt w ogóle był opracowany w osiemdziesiątym piątym roku.
Um, and basically what it was named was a new allotrope of carbon, uh, joining the graphite and the diamonds that received the Nobel Prize in Chemistry in nineteen ninety-six.
Był to nowy alotrop węgla, łączący, nie łączący, tylko oprócz grafitu i oczywiście diamentu mamy teraz fulleren, prawda? I oto, za to otrzymali Nagrodę Nobla chemicy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
So it kind of looks like a soccer ball if you look at it. Um, what I like to, what I like to talk about is the effects of it.
Ma on kształt piłki nożnej
O, doktor Grubb lubi, lubi rozmawiać na temat skutków zdrowotnych.
Um, the Supercharged C sixty, the company that I've been dealing with for three years, um, has been doing research on this molecule for seven or eight years, and they've been giving it to people, and they've been seeing extreme success as an antioxidant.
Doładowany C sześćdziesiąt. Oni współpracują z firmą od wielu lat, która prowadzi badania nad tą cząsteczką od siedmiu lub ośmiu lat i podaje je ludziom i odnotowuje ogromny sukces jako przeciwutleniacz.
You know, people are always saying
Ta cząsteczka C sześćdziesiąt po prostu pożera wolne rodniki.
I tutaj mamy
Jeżeli możecie sobie to wytłuma-, wyobrazić na zasadzie mikroskopijnej, to sobie wyobrazicie, że ten fuleren C sześćdziesiąt po prostu zjada twoje wolne rodniki. Więc masz wolne rodniki tutaj powstałe na skutek stresu oksydacyjnego, powstałego na skutek różnych przyczyn, prawda? Czy to toksyn środowiskowych, czy to endotoksyn, toksyn wewnętrznych, czy to stresu na przykład, prawda? Czy to złego radzenia sobie z e, złej odpowiedzi em, zapalnej, na przykład chroniczny stan zapalny, prawda? E, to wszystko przyczynia się do tego, że są wydzielane wolne, wolne rodniki. Te C sześćdziesiąt po prostu pożera te wolne rodniki. W ten sposób można to sobie wyobrazić. I oczywiście wartość O R A C jest niesamowita.
strongest antioxidant
Neutralizuje najbardziej szkodliwe rodniki oksydacyjne i może wielokrotnie się resetować. To jest dobrze, dlatego że na przykład witamina C jest też, też potężnym antyutleniaczem, ale się nie resetuje w naszym organizmie, ok? Może przedostać się do komórek i mitochondriów. Witamina C nie może wejść do środka komórki i do mitochondriów. Więc nie jest takim dobrym antyutleniaczem. Supercharge C sześćdziesiąt może przedostać się do komórek mitochondriów, gdzie gromadzą się wolne rodniki. Nie ma toksyczności na żadnym poziomie, nie zakłóca procesów sygnalizacyjnych organizmu. Może przenikać przez barierę jelitową i barierę krew-mózg, prawda? Tam, gdzie się ukrywają nasze wolne rodniki. E, dlaczego ludzie zażywają C sześćdziesiąt? Jest to tak jakby gąbka nagrodzona Nagrodą Nobla na rzecz wolnych rodników. Znosi obciążenie oksydacyjne na poziomie komórkowym. Optymalizuje funkcję mitochondriów, zwiększa energię, jasność umysłu i wytrzymałość. Wszystko jest potwierdzone badaniami. Promuje zrównoważoną odpowiedź immunologiczną, wspomaga wyniki sportowe i regenerację organizmu, może pomóc w łagodnej utracie pamięci związanej ze starzeniem się. Wspomaga witalność skóry i wzrost włosów. Może zmniejszać widoczność drobnych linii i zmarszczek przy stosowaniu miejscowym. C sześćdziesiąt to skrót od karbon sześćdziesiąt, czyli węgiel sześćdziesiąt. Jest to cząsteczka w kształcie piłki nożnej, jaką widzicie tutaj po prawej stronie, którą badacze określają mianem gąbki wolnorodnikowej. C sześćdziesiąt jest jednym z najsilniejszych przeciwutleniaczy, jakie kiedykolwiek odkryto. C sześćdziesiąt jest jedyną cząsteczką pojedynczego pierwiastka tworzącą kulistą klatkę. Daje C sześćdziesiąt wyjątkową zdolność neutralizowania wolnych rodników i ponownego resetowania się. Jeszcze dla przypomnienia, choroby chronicznego stanu zapalnego, prawda? Yy, no, niestety yy, są wszechstronne, prawda?
Być może teraz myślisz sobie, wszystkie przeciwutleniacze, których potrzebuję, już pozyskuję z pożywienia. Nie jest to prawda, dlatego że istnieją pewne przeciwutleniacze, które organizm musi wytworzyć, a których nie można uzyskać z pożywienia, prawda? I jeżeli cierpisz na któryś z tych rzeczy, które tutaj są przedstawione, czyli obciążenie oksydacyjne, depresja, nerwica, zaćmienie mózgu, problemy ze zdrowym jelitem, ze skórą, brak równowagi hormonalnej, bolące stawy, szybkie starzenie się, stany zapalne, zmęczenie, problemy mitochondrialne, utrata wzroku, pamięci, choroba przewlekła. To jest wszystko obciążenie oksydacyjne, prawda? C sześćdziesiąt obsługuje wydajność sportową, zwiększa wydajność mitochondriów, co skutkuje zwiększoną produkcją energii w komórkach. Neutralizuje najbardziej szkodliwe rodniki oksydacyjne, w tym powstające podczas ćwiczeń. Bo wiemy, że jak ćwiczymy mocno, jak jesteśmy sportowcem, no to niestety wydzielają się rodniki i cząsteczki oksydacyjne, prawda? Skraca czas regeneracji dzięki temu. Więc możesz ćwiczyć częściej. Zmniejsza gromadzenie się kwasu mlekowego w mięśniach, wspomaga wytrzymałość i stres oksydacyjny wolnych rodników doprowadza do różnych rzeczy złych z mózgiem, a więc Alzheimer, Parkinson, stwardnienie rozsiane, A L S, O C D, autyzm, migrena, bezsenność, depresja, demencja, choroba dwubiegunowa i rak, serce, zawał serca, udar, wysokie ciśnienie krwi, miażdżyca, dusznica. To jest wszystko spowodowane przez wolne rodniki, przez stany zapalne, ok? Nerki, przewlekła choroba nerek, zapalenie nerek, skóra, zmarszczki, trądzik, egzema, łuszczycowe zapalenie skóry, rak. Multiorgany, cukrzyca, przewlekłe zmęczenie, fibromialgia, toksyczność metali ciężkich, borelioza, stawy, reumatoidalne zapalenie stawów, choroba zwyrodnieniowa stawów, łuszczyca, łuszczycowe zapalenie stawów, układ odpornościowy, przewlekły stan zapalny, zaburzenia autoimmunologiczne, H I V, czyli A I C opryszczka, zapalenie wątroby, Leśniowskiego Crohna choroba, przeziębienie, grypa, toczeń, rak, naczynia krwionośne, miażdżyca, nadciśnienie, żylaki, podwyższony cholesterol i trójglicerydy, płuca, astma, C O P D, alergie, przewlekłe zapalenie oskrzeli, rak, oczy, zwyrodnienie plamki żółtej, zwyrodnienie siatkówki, zaćma. To wszystko jest potwierdzone badaniami C sześćdziesiąt. Teraz, przez jak długo musisz to używać? Zależy od twojego organizmu, zależy od twojego obciążenia wolnymi rodnikami. Ja nie wiem, jakie ty masz obciążenie wolnymi rodnikami. Być może zajmie trzy miesiące, być może zajmie trzy lata. Zależy to od zdolności twojego organizmu do powracania do homeostazy. Od tego, jak jest zatruty, od tego, ile bierze leków, od tego, jaką ma historię chorobową, od tego, ile razy brał antybiotyki, od tego, jaki masz mikrobiom, od tego, jak zdrowe są twoje organy. Przeciwutleniacz to jest związek chemiczny lub substancja hamująca utlenianie. Substancja taka jak witamina C lub E, która usuwa potencjalnie szkodliwe substancje utleniacze z żywym, w żywym organizmie, może być przeciw, przeciwutleniaczem, ale ona się nie resetuje, prawda? Więc każda substancja, która spowalnia lub zapomaga utlenieniu innej substancji, jest antyutleniaczem.
Kiedy organizm nie ma przeciwutleniaczy potrzebnych do neutralizacji wolnych rodników, zwiększa to obciążenie oksydacyjne komórek, które pozostawione bez kontroli może wyrządzić poważne szkody i przyspieszyć proces starzenia. Niestety wraz z wiekiem produkcja przeciwutleniaczy w organizmie drastycznie spada, co prowadzi do całej gamy problemów. Wolne rodniki to atomy zawierające nie z powodu braku stabilnej liczby elektronów na zewnętrznej powłoce, prawda? Ze względu na utlenienie, i my żeśmy mówili wczoraj na ten temat, utlenienie L D L, prawda, prowadzi do miażdżycy. Z powodu braku stabilnej liczby elektronów na zewnętrznej powłoce nieustannie poszukują one możliwości związania się z innym atomem lub cząsteczką w celu stabilizowania się, więc jest to proces, który może spowodować uszkodzenie ludzkich komórek, prawda? Stres oksydacyjny to są uszkodzenia spowodowane przez wolne rodniki.
I've always been a big believer in cleansing the body, cleansing the body, cleansing the body, and detoxifying, 'cause when you understand the root cause of disease is a five things.
Zawsze bardzo wierzyłem w oczyszczanie organizmu i detoksykację, ponieważ kiedy zrozumiesz pierwotną przyczynę choroby, jest właściwie pięć rzeczy, które powodują
Five things are what causes all negative health conditions.
wszystkie negatywne schorzenia.
One is a toxic gut, and a, not, a, a gut that's not functioning properly or doesn't have the proper microbiome set up.
Jeden, numer jeden to toksyczne jelito. Jelito, które nie działa prawidłowo lub nie ma odpowiedniego mikrobiomu.
Number two is a congested and toxic liver.
Numer dwa to przekrwiona i toksyczna wątroba.
The liver becomes so fat, so congested, that it just cannot detoxify any longer.
Wątroba staje się stłuszczona, przeciążona, po prostu nie może już detoksyfikować.
Number three is parasites, and that means any harmful organisms that may be in your system, and that can include mold, it can include fungus, it can include viruses, bacteria, anything that lives in your body.
Numer trzy to pasożyty, co oznacza wszelkie szkodliwe organizmy, które mogą się znajdować w twoim systemie. Pleśń, grzybice, wirusy, bakterie, wszystko, co żyje w twoim ciele.
And over the years, I've found that pretty much anyone who suffers from any type of health condition is overrun by harmful organisms.
I na przestrzeni lat odkryłem, że prawie każdy, kto cierpi na jakąkolwiek chorobę, jest opanowany przez szkodliwe organizmy. Numer cztery to chemikalia, metale ciężkie.
Number, number four is going to be chemicals and metals or anything man-made or synthetic that is put into your body.
Lub cokolwiek wytworzonego przez człowieka, mikroplastiki, prawda, syntetycznego, które jest wprowadzane do twojego ciała.
And I think that right now we have a lot of that coming into the body with the air we breathe, the water we drink, or maybe something being injected into our body.
Myślę, że w tej chwili dużo tego jest. I dużo dociera do organizmu z powietrzem, wdychanym, wodą, które pijemy, jedzeniem, wstrzykiwane do naszego ciała.
Uh, so that's a big issue. And then number five reason why we always have health conditions or why we suffer from health conditions or from symptoms is emotional stress.
Jest to duży problem, ponieważ i powód numer pięć oczywiście yy,
We also have a lot of that.
emocjonalny stres. Stres emocjonalny.
So I've been looking, is there a way?
A więc szukałem, czy jest sposób,
So that, that's why it's, it's really important to keep, to, to fix and detoxify your intestinal tract, to detoxify the liver, to detoxify all the harmful organisms out of the system, to detoxify all the chemicals and heavy metals out of the system, and to work on your emotional state.
bo jest bardzo ważne, aby regularnie naprawiać i detoksyfikować przewód pokarmowy, detoksyfikować wątrobę, detoksyfikować wszystkie szkodliwe organizmy z organizmu człowieka, detoksyfikować wszystkie chemikalia, metale ciężkie z organizmu. Pracować nad swoim stanem emocjonalnym, co w zasadzie odciąć się od tego wszystkiego, co jest na zewnątrz, prawda?
Basically, you know, try to disattach yourself from the Things that are causing stressors in your life. And honestly, I think that this product is probably one of the best products I've ever reviewed and researched in my entire career.
Co powoduje stres w twoim życiu. I myślę, że ten produkt jest prawdopodobnie jednym z najlepszych produktów, jakie kiedykolwiek recenzowałem i badałem w całej swojej karierze.
Now, I'm always about doing things free, like fasting on water, spending more time in nature, spending more time meditating, and all these, you know, these methods of detoxifying, doing intestinal cleanses, doing liver cleanses.
Teraz staram się e, oczywiście promować rzeczy darmowe, takie jak poszczenie na wodzie, spędzanie większej ilości czasu na łonie natury, medytacja, metody detoksykacji, przeprowadzenie płukania jelit i przeprowadzenie płukania wątroby oczywiście jest najprawdopodobniej jedną z najpotężniejszych rzeczy.
But this is this is probably one of the most powerful things that I've found in all of my research that not only grabs toxins and chemicals from our system to help you detoxify, but also has been shown in studies to grab harmful organisms and help, you know, move those out of the uh, out of the body.
C sześćdziesiąt jest jedną z najpotężniejszych rzeczy, które odkryłem. W moich badaniach i nie tylko wychwytuje toksyny i chemikalia z organizmu, wykazano też, że wychwytuje szkodliwe organizmy, pomaga w usuwaniu ich,
It also works uh, to help grab and detoxify chemicals and heavy metals from the body.
pomaga także wychwytywać i detoksykować chemikalia i metale ciężkie z organizmu.
And thinking about how this works and how effective it is continues to baffle because the absorptive power of the supercharged C sixty is so strong.
I myśląc o tym, jak on działa i jaka jest jego skuteczność, po prostu nadal wprawia mnie w nie to, że zakłopotanie, tylko yy, dziwię się, jaka jest moc absorpcyjna doładowanego C sześćdziesiąt.
Now, I'm a big fan, always been a big fan of activated charcoal or, you know, clay, clay or activated charcoal to help you detoxify.
Zawsze byłem wielkim fanem węgla aktywowanego, glinek leczniczych. Zawsze mówią, weź glinkę, aktywuj węgiel drzewny i tak dalej, aby pomóc detoksykacji, ale to jest milion razy silniejsze niż węgiel aktywowany.
But this is like a million times more powerful than activated charcoal. And activated charcoal actually has a tiny, tiny, tiny amount of C C sixty is, is really nothing more than a, than a carbon molecule with sixty atoms on it.
A węgiel aktywowany faktycznie zawiera maleńką część C sześćdziesiąt. Tak naprawdę cząsteczka węgla C sześćdziesiąt składa się z sześćdziesięciu atomów węgla.
Um, this C sixty that I'm talking about, the supercharged C sixty with the company that I've been working exclusively with for quite some time now, is instead of one C sixty molecule, it developed array, like a pearl necklace, kind of to attach C sixty molecules in a linear fashion.
Ten C sześćdziesiąt, o którym mówię, doładowany C sześćdziesiąt, yy, z firmą, z którą współpracujemy na wyłączność od dłuższego czasu, to zamiast jednej cząsteczki C sześćdziesiąt, którą oni opracowali wcześniej, przypomina naszyjnik z pereł, które się łączą. Łączą sześćdziesiąt molekuł w sposób liniowy.
But not, not even C sixty molecules, but instead of having one C sixty molecule, imagine twenty-six layers on top of that.
Więc zamiast jednej cząsteczki C sześćdziesiąt wyobraź sobie dwadzieścia sześć warstw na wierzchu. Każda warstwa, która się odklei, otrzyma, otrzymasz miliony atomów cząsteczek C sześćdziesiąt wchodzących do twojego systemu, które są dostępne, aby wychwytywać różne rodzaje chemikaliów i toksyn i neutralizować to.
So each layer that peels off, you're getting millions of atoms of C sixty molecules coming into your system that are available to grab onto these different types of chemicals and toxins and to neutralize these things. So, um, with the individuals that I've tested with, we've seen great results.
A więc osobami, które testowałem, widzieliśmy świetne wyniki i to mi się właśnie podoba.
And, uh, what I love about this, uh, you know, people always ask, you know, is there any toxicity?
Ludzie zawsze pytają, czy to jest toksyczność jakaś?
Well, this is nothing more than carbon in your system with, you know, carbon, hydrogen, nitrogen, and oxygen.
Absolutnie nie, dlatego że to jest węgiel. Tak jak twój organizm jest zbudowany z wodoru, azotu i tlenu.
So this company that I've been working with, that we've been able to launch the Supercharged C sixty through Global Healing, has done
Więc firma, z którą współpracuję, jest w stanie, y, wypuszcza to na rynek w ramach, z nami, razem w ramach Global Healing.
six hundred evaluations, and, and we're gonna get posted on the product page eventually, but I wanted to get this information out because it's so new and it's Already people are buying it.
Mamy ponad sześć tysięcy sześćset ocen, ostatecznie opublikujemy na stronie to wszystko. Jest to rzecz nowa, ludzie to kupują.
I understand it's super expensive, but
Rozumiem, że jest to bardzo drogie, ale jeżeli spojrzysz na to, co dostajesz w naszym doładowanym C sześćdziesiąt i ile kosztuje, ponieważ to jest tak dobry produkt, dostajesz dziesięć miligramów doładowanego C sześćdziesiąt na kapsułkę.
in our supercharged C sixty, we're barely charging what it, uh, uh, anything over what you're getting ten milligrams.
Jeżeli spojrzysz na wszystkie C sześćdziesiąt, które są
And if you look at all the C sixties that are being sold on Amazon, those are regular C sixty.
sprzedawane na Amazon na przykład, to zwykłe C sześćdziesiąt
They're not even supercharged C sixty. So the supercharged is ten times more powerful and more than the regular C sixty.
nie, nie, po prostu nie da się porównać z doładowanym, prawda? Bo tutaj masz dziesięć miligramów w przeciwieństwie do
ten milligrams, as opposed to people selling the regular C sixty on Amazon, which is one milligram for the same price that we're selling ten milligrams.
reg-, normalnego C sześćdziesiąt, gdzie jeden miligram za tą ce-, za tą samą cenę jest sprzedawany.
So yes, I understand it's expensive.
A więc tak, rozumiem, że to jest drogie, ale jedna kapsułka tego C sześćdziesiąt kosztuje setki dolarów w hurcie.
Of, uh, of regular and of the supercharged C sixty is hundreds of dollars. So, you know, it's kind of one of those things you get what you pay for, but this is something that I'm starting to take, like ten milligrams.
Więc wiesz, to jedna z tych rzeczy, że po prostu dostajesz, y, to, za co płacisz. Ja też zaczynam teraz brać dziesięć miligramów, więc zobaczymy, czy jeszcze jest coś w moich notatkach, czego nie omówiłam.
So, uh, let's see if there's anything in my notes here that I didn't cover, but uh, what I wanted to do was uh, talk a little bit about some of the studies.
Ale chciałem mówić o niektórych badaniach. Oczywiście ja pokazałam Wam badania na początku tego wideo, więc wróćcie do początku.
The regular C sixty has been reported to be two hundred seventy-two times more effective than vitamin C as an antioxidant.
dwieście siedemdziesiąt dwa razy skuteczniejsze niż witamina C jako przeciwutleniacz z badań. Wszystkie badania Wam pokazałam na początku i wszystkie linki, prawda?
And the supercharged C sixty, the one that we're selling, has been shown to be ten times more. So it has extreme antioxidant potential and the ability to, uh, the, the bonding capability of several million carbon atoms on each molecule itself.
Ekstremalny potencjał przeciwutleniający i zdolność do tworzenia wiązań kilku milionów atomów węgla w każdej cząsteczce.
So that's just, I mean, that's just, I love looking at all of these things.
Uwielbiam patrzeć na te badania.
Of course, they're, they have to be safe. I have to test them out for usually a year before I offer them or produce it and turn to sell them, because I wanna make sure it is the best of the best of the best that I'm going to use it, that I feel is going to be very effective.
Oczywiście jest to bezpieczne, testuję to zwykle przez rok na sobie, zanim zaoferuję to na naszej stronie i wyprodukuję, dlatego że chcę mieć pewność, że jest to najlepsza rzecz, jaka może być.
Now, I wanna say something that as far as detoxification, as far as what we're dealing with in the world today,
Jest to bardzo skuteczne. Jeżeli chodzi o detoksykację i to, co, czym mamy do czynienia w dzisiejszym świecie, jednym z powodów, dla których chciałam opublikować ten film,
one reason I wanted to get this video out today, I think it's, it, I've been testing this on people that might have extra chemicals or toxins in their body, uh, recently.
to po prostu to, że testowałem to na ludziach, którzy w organizmie mogły, mogli mieć dodatkowe substancje chemiczne lub toksyny.
And so I want everybody to know that like this is part of a detoxification program or medical program or anything that you can do to just help remove or neutralize any chemicals or any toxins or any microbes or anything that might be in your system.
I to jest część programu detoksykacji, programu regeneracji lub czegokolwiek, co możesz zrobić, aby pomóc usunąć lub zneutralizować wszystkie chemikalia lub toksyny i drobnoustroje lub cokolwiek innego, co się znajduje w twoim organizmie.
And, uh, one, one thing I did want to mention was that there was a longevity report that was done in two thousand twelve on C sixty.
I jedną rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest to, że w dwa tysiące dwunastym roku sporządzono raport dotyczący długowieczności i C sześćdziesiąt.
And, uh, it was done on rats.
Przeprowadzono go na szczurach.
The study involved mixing a regular C sixty with olive and administering it to rats.
Badanie obejmowało zmniejszenie, zwykła cząsteczka C sześćdziesiąt z oliwą z oliwek, podania go szczurom. Robił to francuski zespół badawczy.
It's a French research team that did this. And the results of the research and the testing demonstrate that there was no toxicity from regular C sixty.
I wyniki badań i testów wykazały, że zwykłe C sześćdziesiąt nie powoduje żadnej toksyczności i niespodzianka była taka, że szczury testowane cieszyły się
But the biggest surprise that they discovered was that the test rats enjoyed an average life extension of ninety-two percent.
średnim przedłużeniem życia o dziewięćdziesiąt dwa procent. Proszę wejść na Detox Polska i wstawić C sześćdziesiąt, już się od razu pokazuje, prawda? I możemy o tym suplemencie przeczytać tutaj po polsku, prawda? Jest to przełomowy suplement. On stanowi przełom w dziedzinie suplementów przeciwutleniających. On jest specjalizowaną kompozycją wielowarstwowych fulerenów struktur nanowęglowych. Unikalna formuła uwalnia moc, która wielokrotnie przewyższa standardowy C sześćdziesiąt. Okay? Wspiera procesy detoksykacji, wzmacnia obronę organizmu przed starzeniem się, wzmacnia układ odpornościowy i optymalizuje funkcje komórkowe.